Adrian Klarenbach, pracownik telewizji Republika, usłyszał zarzuty dotyczące sprawy Collegium Humanum. Śledczy podejrzewają, że dostał dyplom kontrowersyjnej uczelni, chociaż nie musiał nawet chodzić na zajęcia. Klarenbach twierdzi, że to nieprawda. Adrian Klarenbach sam opowiedział o zarzutach. We wtorkowym programie przyznał, że został wezwany przez prokuratora. W ten sposób wyjaśnił swoją nieobecność na antenie dnia poprzedniego.
Na zaproszenie prokuratora odpowiadać trzeba. Byłem, stawiłem się, zarzuty usłyszałem, kawy nie dostałem, wyjaśnienia złożyłem, nie zemdlałem. To tak, żebyście Państwo wiedzieli, wszystkim tym, którzy mnie wspierali wczoraj, bardzo serdecznie dziękuję. O dalsze wsparcie proszę.
Jednocześnie na tak zwanym pasku prawicowej telewizji zaczęły pojawiać się zdania typu Bodnarowcy prześladują dziennikarza Republiki Adriana Klarenbacha oraz dziennikarz Adrian Klarenbach na celowniku prokuratury Tuska. Jak pisze wrocławski dziennikarz Marcin Tosz, od dawna zajmujący się aferą Collegium Humanum, śledczy mają zarzucać Klarenbachowi, że dostał dyplom tej uczelni bez chodzenia na zajęcia. Z kolei pracownik prawicowego medium podkreśla, że dyplomu nie widział na oczy, o korzystaniu z niego tym bardziej nie ma więc mowy.